Europa znowu się dzieli na tych, którzy chcą obowiązkowej relokacji imigrantów i na tych, którzy mówią dość. A dziś w centrum tej debaty jest Polska. Rząd Donalda Tuska ogłosił, że Polska ma być zwolniona z przymusowej relokacji migrantów w ramach unijnego paktu migracyjnego. Czy to koniec europejskich sporów o kwoty migrantów? A może to tylko początek nowego konfliktu z Brukselą? O tym w dzisiejszym odcinku, a ty nie zapomnij o subskrypcji, dzięki temu będziesz mieć materiały na bieżąco. A teraz zaczynajmy. Zacznijmy od podstaw. Unijny Pakt Migracyjny to dokument, który ma ujednolicić podejście wszystkich państw Unii Europejskiej do kryzysu migracyjnego. Został zatwierdzony w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a jego założeniem jest podział odpowiedzialności między państwa członkowskie. Co to znaczy w praktyce? Że jeżeli na przykład Włochy, Grecja czy Hiszpania przyjmą tysiące migrantów z Afryki czy Bliskiego Wschodu, inne kraje Unii Europejskiej mają obowiązek albo przyjąć część z nich, albo zapłacić tak zwaną składkę solidarnościową w kwocie dwudziestu tysięcy euro za azylanta. Dla wielu krajów to była rewolucja, ale dla Polski to była mina. Polska oficjalnie mówi nie przyjmowaniu migrantów z innych krajów Unii Europejskiej. W ostatnich dniach polski rząd powiedział jasno: Polska nie będzie uczestniczyć w relokacji migrantów z innych państw Unii Europejskiej. To oficjalne stanowisko przedstawione przez przedstawicieli rządu i potwierdzone przez Donalda Tuska. Poseł Koalicji Obywatelskiej Adam Szłapka stwierdził, że Polska wzięła już na siebie ogromny ciężar humanitarny, przyjmując miliony uchodźców z Ukrainy. W związku z tym nie możemy być objęci mechanizmem relokacji. Tusk w Brukseli miał jasno zaznaczyć, nie można Polski traktować tak samo jak państw, które nie przyjęły ani jednego uchodźcy. Polska poniosła realne koszty wojny na Ukrainie i to musi być uznane. I wygląda na to, że Bruksela to zrozumiała. Według informacji podanych przez agencję P A P, Polska ma być zwolniona z mechanizmu przyjmowania migrantów w ramach unijnego paktu migracyjnego. Decyzja ta jest uznaniem przez Komisję Europejską specjalnej sytuacji Polski, która od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przyjęła około trzy i pół miliona uchodźców z Ukrainy, to najwięcej w całej Unii Europejskiej. Bruksela uznała, że Polska wypełnia swoje obowiązki solidarnościowe w sposób wyjątkowy, nie finansowy, ale humanitarny. Urzędnicy komisji mieli powiedzieć wprost: Polska udźwignęła ciężar, jaki nie wzięło na siebie żadne inne państwo. Nie można jej karać za to, że pomagała ofiarom wojny. To rzadki przypadek, kiedy interes Polski i argumenty rządu zostały zaakceptowane w instytucjach unijnych. To nie tylko kwestia techniczna, to symboliczny moment. Donald Tusk, który od lat był kojarzony z proeuropejską postawą, teraz po raz pierwszy od dawna występuje wobec Brukseli twardo. Nie w roli wykonawcy decyzji, ale negocjatora interesów Polski. To także odpowiedź na presję ze strony opozycji i prezydenta Karola Nawrockiego, który jeszcze kilka tygodni temu mówił, że Polska musi bronić suwerenności w kwestiach migracyjnych. W ten sposób Tusk pokazuje, że potrafi być pragmatykiem, a nie ideologiem i że potrafi rozmawiać z Brukselą w sposób partnerski, a nie uległy. To ruch, który paradoksalnie podoba się nawet części wyborców PiS. Jakie są reakcje polskiej opozycji? Lewica mówi o zdradzie europejskich wartości. Konfederacja o późnym nawróceniu Tuska na zdrowy rozsądek, a PiS, że ich twarda linia z lat dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego w końcu przynosi efekty. Jedno jest pewne, decyzja wywołała polityczne trzęsienie ziemi. Od początku wojny na Ukrainie Polska stała się domem dla milionów uchodźców z Ukrainy. Według danych Eurostatu ponad dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy Ukraińców wciąż przebywa w Polsce. To oznacza gigantyczne koszty. Pomoc socjalna, edukacja dzieci, opieka medyczna, infrastruktura. Szacunki Ministerstwa Finansów mówią o nawet pięćdziesięciu miliardach złotych, jakie Polska wydała na wsparcie Ukraińców od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tusk użył tych liczb jako kluczowego argumentu. Nie można mówić o solidarności, gdy Polska już dźwiga największy ciężar uchodźczy w Europie. I fakty są po jego stronie. Czy to więc koniec sporu o migrantów? Nie do końca. Bo choć Polska uzyskała zwolnienie z obowiązku relokacji, pakt migracyjny nadal obowiązuje nas do współpracy przy ochronie granic i finansowaniu unijnych mechanizmów azylowych. To oznacza, że Warszawa wciąż będzie partycypować w kosztach, ale nie w przyjmowaniu migrantów z Afryki i Bliskiego Wschodu. Tymczasem eksperci zauważają, że taka decyzja może otworzyć nowy rozdział w relacjach Polski z Unią Europejską. Mniej emocji, więcej pragmatyzmu, mniej walki z Brukselą, a więcej negocjacji. Co dalej z unijną polityką migracyjną? Pakt migracyjny wciąż nie jest w pełni wdrożony. Niektóre kraje, jak Węgry i Austria, wciąż go nie ratyfikowały. Inne, jak Niemcy, chcą go rozszerzyć. Ale przypadek Polski może stać się precedensem. Pokazał, że argumenty humanitarne i realne zaangażowanie w pomoc, w pomoc uchodźcom i realne zaangażowanie w pomoc uchodźcom mogą być podstawą do wyjątków. Z drugiej strony Bruksela obawia się, że jeśli takich wyjątków będzie więcej, cały system się rozsypie. To delikatna gra, w której Polska po raz pierwszy od dawna nie jest już oskarżanym, ale partnerem przy stole. Ta decyzja ma też wymiar wizerunkowy. W oczach świata Polska przestaje być postrzegana jako kraj zamknięty i antyunijny, jak bywało w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Teraz staje się krajem, który pomaga uchodźcom, ale z głową. Wizerunek Polski jako solidarnej, ale suwerennej to coś, co może zostać z nami na dłużej. I to jest sukces, który wykracza poza bieżącą politykę. Spór o migrantów podzielił Europę na lata. Ale może właśnie teraz, paradoksalnie, Polska pokazuje drogę środka między humanitaryzmem a realizmem. Bo wbrew temu, co się często słyszy, Polska nie jest przeciwko pomocy. Polska pomaga, tylko robi to naprawdę tam, gdzie jest wojna, gdzie ludzie uciekają nie z biedy, ale przed bombami. A to coś, czego nie można przecenić. A ty, jak oceniasz decyzję Komisji Europejskiej? Czy Polska słusznie została zwolniona z obowiązków relokacji migrantów? Czy powinniśmy być bardziej solidarni z resztą Unii? Napisz w komentarzu, co ty o tym uważasz. Nie zapomnij również o subskrypcji i łapce w górze. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. A my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.